Witam, witam u bojownika. Nowy ślimak wleciał. Gdzieś się chowa. Mam nowy problem. Dostałem światełko z przyssawkami. Przykleiłem do górnej pokrywy i to już dzisiaj był już drugi raz, jak się odkleiła żaróweczka i wpadła do wody. Będę musiał coś pomyśleć na ten temat. Jak to zmienić? Może przykleić super kropelką. Nie wiem czym, jakimś wodoodpornym klejem. Chyba Gorilla Glue kupię. Dość drogi jest, no ale przykleję. Tylko że problem polega tego typu, że jak przykleję, no to już pewnie tam zostanie ta przyssawka. No ale to przyssawki nie są super, super jakieś tam drogie. Jeden ślimak tutaj działa. Widać tam całą szybę poharataną zębami od niego. Bojownik pływa szczęśliwy. Dużo lepiej to akwarium wygląda z mocniejszym światłem. Tylko to jest tylko białe, nie ma niebieskiego. Drugi ślimak, nie mogę go zlokalizować. Przed chwilą tu była gdzieś krewetka. Chyba tam jest, siedzi pod... Nie widać, nie zobaczycie, jest ciemno, jest dość ciemno, ciemno, tam jest gdzieś, no. Drugi ślimak gdzieś tam powinien być. Czy, o właśnie kupa ślimaka spadła. Czy on poprawia sytuację w akwarium? Wydaje mi się, że tego mniej syfu jest na piasku. Czy to się zmieni? Zobaczymy. O, komar tutaj lata. Łazi mi w poprzedniej szybie. Jak będzie ich więcej? No nie wiem, no kurczaczku brazarowy. Jutro jak będzie fajnie, będę miał czas, to może przełożę tutaj więcej tych ślimorów i zobaczymy, co się wydarzy. Poluję na jakieś akwarium tanie, jeżdżę po jakichś wyprzedażach i spróbuję załatwić sobie akwarium na piętro drugie. Tylko mówię, nie chcę dużego akwarium, 20-30 litrowe. Jedno, najlepiej by były dwa. Może coś tam zaczniemy robić. Ale no to zobaczymy, co się wydarzy, czy uda nam się znaleźć jakieś akwarium. Dobra, dzięki za oglądnięcie. Idę się kąpać, bo jestem po pracy i do spania, bo jutro wcześnie wstajemy. Dobra, do usłyszenia, do zobaczenia.